Dobra, już się nagrywa. Cześć, siemanko, z tej strony SzadOM i robię coś, czego nikt się nie spodziewał, czyli kontynuację mojego pierwszego filmu.
Ale co nagrywa?
To jest Koki, na moim pierwszym filmie też grałem z Kokim. Koki, przywitaj się. A niezbyt, niezbyt wygadane towarzystwo. Yy, nie działa mi dźwięk. Okej, dobra. Yy, I co teraz? Dobra. <laughs>
Ej, zasapuj mi te działo.
E, punkty.
O, to tak, tak, dobrze. Dobrze robisz. Inżynier Gaming. Ej, siema. Heavy.
Anktor też klasycznie jest, dobra.
Siema, byku.
Możemy teraz zagrać na poważnie, by było co, co oglądać na moim filmie?
Jeszcze raz?
No, zagrać na poważnie, żeby było co oglądać.
A jakby co, to czemu ty chcesz... Czemu ty chcesz nagrywać na YouTubie?
No bo ja nagrywam na YouTubie. Tutaj nagra- grałem swój pierwszy fi- film na YouTube i trzeci, no to te, teraz jak mam już pięćdziesiąt subskrypcji, no to nagrywam kolejny. Na taki sobie pomysł wpadłem.
Dobra.
O, jak mi... To, to trochę mi tego serwera brakowało, muszę przyznać. Kurde. Kiedy tu nie grałem? Nawet nie pamiętam, odkąd tu nie grałem. O, teraz czas się w ogóle zupełnie odmurzyć i wziąć się za tryhardzenie na sto procent. Żebyście mieli od... Ankt... E, brawo, Anktor. Oczywiście nasz kochany komunista też tutaj jest. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, no to zapraszam na mój serwer Discord. Link oczywiście w opisie. Hmm. Jak chcę pokonać Anktora, to potrzebuję innej broni. Dobra, zagram sobie Demon Knightem, tego, że ich nienawidzę. Na tym serwerze to, że to, to są nawet, to nawet przyjemnie się gra Demon Knightem.
A, tutaj się poznaliśmy. Ja, Koki i Anktor. Na tym serwerze. W ogóle pamiętacie, jak jeszcze miałem... Jak, w ogóle kto pamięta, jak nagrywałem z Kokim? To kurde, niepamiętne czasy to były. Miałem ile z... To, to, to był pierwszy film na moim kanale właśnie. <laughs> To mnie zabił. Max... Aha. Aha. Nie wiem, może też coś poopowiadam. Proszę, Anktor. <laughs> Mm, opowiadam, jak mój kanał na YouTube się zmieniał, bo ja szczerze uważam, że kiedyś moje filmy były znacznie lepsze, bo na przykład ten właśnie mój pierwszy film, to ja wtedy to jeszcze robiłem porządne miniaturki, chciało mi się robić porządne miniaturki. Do tego jeszcze dochodzi fakt, że chciało mi się też porządnie montować, typu te teraz filmy to są po prostu takie yy, w montażu jedyne co robię to yy, wyci- yy, docinam początek, docinam końcówkę i ewentualnie nie wy-, wytnę jakiś fragmencik albo dodam jakiś fragmencik.
Czekajcie ze
Wtedy, wtedy to moje filmy, ten mój, te moje pierwsze film, trzy filmy to wyglądały porządnie, ponieważ tamto w zasadzie nie próbowałem was zamęczać całym filmem, tylko po prostu wycie-, chciało mi się wycinać kilka najlepszych fragmentów. O, swoją drogą, to mój serwer dis-, Discord, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale te, teraz jest znacznie lepszy z pro-, prostego powodu, a konkretnie ja w zasadzie z-, założyłem ten serwer Discord w ogóle się, się nie, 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 w ogóle praktycznie nie wiedząc, co ja robię. A te, teraz jak Mam... Te, teraz doszedł mój ko- kolega z klasy z, jako admin. No to on te, teraz o, po te, o, ma do, doświadczenia ten H O G, więc... A może bym tak zmienił? A w ogóle to w-, wolicie, jak fi-, filmy są te, takie jak, jak właśnie ten mój pie-, pierwszy, pierwszy z Kokim, czy, czy właśnie, czy wolicie jednak takie, takie ciągłe, takie ciągłe? Te, takie jak s-, są teraz. Nie wiem. P-, prawdopodobnie nie takie jakby były kiedyś, bo nawet ja uważam, że są lepsze, tylko po prostu wymagają dużo więcej wysiłku. No i czasu. Ale w sumie teraz będą wakacje, no to będę miał dużo więcej czasu. E, nienawidzę Demoknightów. Tak. <laughs> Okej. Well, time to win. Mm. Mm. An-, Anktor odleciał. Ach, pamiętam czasy, w których Anktor był kojarzony z żółtym gibo-, gibusem, a nie z komunizmem. O, odleciał. Ach. A, te, ten żart nigdy nie przestanie być śmieszny. Mm. A, ten koleś ma direct hita. E, dobra, więc się trochę zagapiłem i odcinek wyszedł trochę zbyt długi, więc, e, dzisiaj pół, a za jakiś czas, e, drugie pół.